Czy słyszałeś kiedyś o stacji radiowej, której oficjalnie nie było? O sygnale, który pojawiał się tylko po zmroku i znikał przed świtem? O głosie, który wymieniał nazwiska ludzi, zanim ci ludzie zniknęli? Polska Rzeczpospolita Ludowa. Lata osiemdziesiąte. Dolny Śląsk. Region, gdzie między blokami z wielkiej płyty a starymi kamienicami z przedwojnia tliło się ciche życie prowincjonalnych miasteczek. Ludzie chodzili do pracy, stali w kolejkach po mięso, wieczorami słuchali programu trzeciego albo muzyki z zachodu na falach krótkich. Radio było oknem na świat, albo przynajmniej próbą ucieczki od szarości codzienności.
W tamtych czasach eter był ściśle kontrolowany, każda rozgłośnia, każda stacja miała swój numer, częstotliwość, harmonogram. Były trzy programy Polskiego Radia. Były audycje dla młodzieży, serwisy informacyjne, koncerty życzeń. Było Radio Wolna Europa, którego słuchało się po kryjomu, z uchem przyciśniętym do głośnika, żeby sąsiedzi nie słyszeli. Ale były też sygnały, których nie powinno być. Nikt nie wiedział, skąd się wzięły, nikt nie wiedział, kto je nadawał.
dwudziestego trzeciego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku mieszkaniec Wałbrzycha Stanisław Kaczmarek, lat czterdzieści sześć, technik elektryk w zakładach przemysłowych, zgłosił się na posterunek milicji obywatelskiej przy ulicy Armii Czerwonej. W protokole z przesłuchania, który odnaleziono w archiwach Instytutu Pamięci Narodowej pod sygnaturą I P N zero cztery siedem ukośnik osiemdziesiąt dwa, zapisano następujące zeznanie.
Dnia dwudziestego drugiego listopada około godziny dwudziestej trzeciej trzydzieści, będąc w mieszkaniu przy ulicy Górniczej osiemnaście, włączyłem odbiornik radiowy marki Unitra Diora. Nastawiłem się na program drugi, jak zwykle słucham wieczorem, ale po kilku minutach sygnał zaczął drgać. Pojawiły się trzaski, jakby ktoś przełączał częstotliwość, a potem usłyszałem głos. Mówił po polsku, ale dziwnie, monotonnie, bez emocji. Wymieniał nazwiska, czytał je jak listę. Nie było żadnej muzyki, żadnego sygnału identyfikacyjnego, tylko ten głos. Zapisałem kilka nazwisk. Kowalski Jan, Nowak Marian, Wiśniewska Halina. Potem sygnał urwał się. Wróciło normalne radio. Ja to tylko zgłaszam, bo to nie było żadne radio zachodnie. To było coś innego.
Protokół został podpisany przez dyżurnego sierżanta Władysława Mazura. Notatka służbowa została przekazana wyżej. Sprawa została zakwalifikowana jako zakłócenie emisji radiowej, możliwa propaganda zagraniczna. Wszczęto postępowanie wyjaśniające. Ale Stanisław Kaczmarek nie był jedynym świadkiem. W ciągu następnych tygodni zgłosiło się jeszcze siedem osób. Wszystkie z tego samego rejonu. Wszystkie opisywały ten sam sygnał. Częstotliwość oscylowała między dziewięćdziesiąt sześć a dziewięćdziesiąt osiem megaherców. Zawsze po godzinie dwudziestej drugiej. Zawsze trwał od pięciu do piętnastu minut. Zawsze to samo. Głos, nazwiska, cisza. Jedna ze świadków, Zofia Pawlak, emerytowana nauczycielka z Głuszycy, zeznała.
Słyszałam to trzy razy, za każdym razem w nocy. Radio stało na kredensie, zawsze nastawione na program trzeci, bo lubię muzykę klasyczną. Ale czasem coś się działo. Sygnał zmieniał się i ten głos zaczynał mówić. Nie przypominał żadnego spikerskiego głosu z radia. Był suchy, martwy, jakby ktoś czytał raport. Nazwiska, same nazwiska i numery. Nie pamiętam ich wszystkich, ale jedno utkwiło mi w pamięci. Krupa Andrzej. Powtórzył to nazwisko dwa razy, a potem dodał coś dziwnego. Powiedział: transfer zakończony. I cisza.
Transfer zakończony. To określenie pojawiło się w kilku zeznaniach. Nikt nie wiedział, co ono znaczy. W grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku w dokumentach Wojewódzkiego Urzędu Spraw Wewnętrznych we Wrocławiu pojawiła się notatka służbowa sporządzona przez kapitana Jerzego Olszewskiego. Notatka nosi tytuł Sprawa operacyjna, kryptonim Nocny Sygnał. Cytuję fragment. W związku z powtarzającymi się doniesieniami o niezidentyfikowanych transmisjach radiowych na terenie powiatu wałbrzyskiego podjęto działania zmierzające do ustalenia źródła emisji. Przeanalizowano zgłoszenia obywateli. Potwierdzono występowanie anomalii w paśmie U K F w godzinach nocnych. Sprawdzono legalnie zarejestrowane stacje nadawcze w regionie. Żadna z nich nie emituje sygnału o charakterze opisywanym przez świadków. Nie stwierdzono również nielegalnej działalności radiowej prowadzonej przez elementy antysocjalistyczne. Trwają dalsze czynności. A potem nagle, dwudziestego ósmego grudnia sprawa została zamknięta. Bez wyjaśnienia, bez wniosków.
Adnotacja w aktach brzmi: postępowanie umorzone. Brak podstaw do dalszych działań. Dlaczego? Styczeń tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. W Wałbrzychu zaginął Andrzej Krupa, lat trzydzieści dwa, pracownik kopalni. Mieszkał sam w kawalerce na osiedlu Podzamcze. Wyszedł z domu wieczorem ósmego stycznia i więcej go nie widziano. Nie wrócił do pracy. Nie odebrał pensji. Nie skontaktował się z rodziną. dwudziestego trzeciego stycznia zaginęła Halina Wiśniewska, lat czterdzieści dziewięć, księgowa w spółdzielni mieszkaniowej. Ostatni raz widziana była na przystanku autobusowym przy ulicy Armii Ludowej. Nie dotarła do domu. Nie odnaleziono jej ciała. Marian Nowak, Jan Kowalski, Elżbieta Zawadzka. Wszystkie te nazwiska pojawiły się w zeznaniach świadków, którzy słyszeli tajemniczą rozgłośnię. A wszyscy ci ludzie zniknęli w ciągu trzech miesięcy. Oficjalnie były to pojedyncze sprawy. Milicja prowadziła rutynowe postępowania. Rodziny składały zawiadomienia o zaginięciu. Szukano. Pytano sąsiadów, sprawdzano szpitale, areszty, dworce. Bez rezultatu. Nikt nie zestawił tych spraw razem. Nikt nie wrócił do protokołów z listopada. Nikt poza jedną osobą. Witold Dąbrowski, dziennikarz lokalnej gazety Trybuna Dolnośląska, zaczął prowadzić własne śledztwo. Nie miał oficjalnego upoważnienia. Działał w wolnych chwilach, po godzinach pracy. Rozmawiał z rodzinami zaginionych, odwiedzał świadków. Przeglądał stare protokoły z przesłuchań i znalazł coś, czego nie powinien był znaleźć. W prywatnych notatkach, które odnaleziono w jego mieszkaniu po jego śmierci, zapisał: Wszystkie zaginięcia mają wspólny mianownik. Każda z osób mieszkała w promieniu dziesięciu kilometrów od starej radiostacji przekaźnikowej w górach. Obiekt opuszczony od lat sześćdziesiątych oficjalnie nie działa. Ale jeden z mieszkańców Głuszycy zeznał, że widział światło na wieży o trzeciej nad ranem. Pojechałem tam. Budynek zamknięty, ale drzwi były uchylone. W środku stara aparatura, przewody, magnetofony szpulowe. Na ścianie lista nazwisk napisana odręcznie. Rozpoznałem trzy z nich, byli to zaginieni. Co tam się działo? Kto używał tego miejsca? Próbuję to ustalić. Ostatni wpis w notatniku Dąbrowskiego pochodzi z dwunastego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. czternastego marca znaleziono jego ciało w lesie niedaleko Głuszycy.
Oficjalna przyczyna śmierci – zawał serca. Rodzina nie uwierzyła w tę wersję. Żądała ekshumacji. Wniosek został odrzucony. Rozgłośnia Echo. To nazwa, która nigdy nie istniała oficjalnie. Nie ma jej w żadnych dokumentach Polskiego Radia, nie ma jej w rejestrach Ministerstwa Łączności. Ale w zeznaniach świadków pojawia się ten sam motyw. Po sygnale dźwiękowym, przed rozpoczęciem odczytywania nazwisk słychać było krótki komunikat. Rozgłośnia Echo. Transmisja nocna. Jeden z mieszkańców Wałbrzycha, Tadeusz Wróbel, emerytowany radioamator, zeznał w osiemdziesiątym piątym roku, że przez przypadek udało mu się nagrać fragment tej transmisji na taśmę magnetofonową. Taśma została przekazana prokuraturze w ramach wznowionego śledztwa w sprawie zaginionych osób. Nigdy nie została zwrócona. Nie odnaleziono jej w archiwach. Ale Tadeusz Wróbel zapamiętał, co było na nagraniu.
Na początku huk, jakby generator się włączał. Potem sygnał ciągły, taki jak w radiu przed godziną dwunastą w nocy, gdy zamykano nadawanie. A potem głos, czysty, bez zakłóceń. Mówił: rozgłośnia Echo, transmisja nocna, transfer osiem zakończony. Potem czytał nazwiska. Może dziesięć, może piętnaście, wszystkie po kolei, bez przerw, bez wytłumaczenia. Na końcu powiedział: koniec transmisji, odbiór potwierdzony. I cisza.
W latach osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć sygnały ustały. Nikt już nie zgłaszał tajemniczych komunikatów dziwnej rozgłośni.
Sprawa została zapomniana. Stare protokoły trafiły do archiwów. Rodziny zaginionych przestały się odzywać. Niektóre wyprowadzały się z miasta, inne milkły. Oficjalnie sprawy niewyjaśnione, akta zawieszone. Ale w dziewięćdziesiątym drugim roku, już po transformacji ustrojowej, były funkcjonariusz Służby Bezpieczeństwa, którego tożsamość pozostaje nieznana, udzielił anonimowego wywiadu lokalnej stacji telewizyjnej. Taśma z wywiadem zaginęła, ale dziennikarz, który prowadził rozmowę, zapamiętał fragment wypowiedzi.
My wiedzieliśmy o tej stacji, oczywiście, że wiedzieliśmy. Ale była to sprawa, której się nie dotykało. Miała kryptonim. Nie było wolno o niej rozmawiać nawet wewnątrz. Były polecenia z góry. Jeśli ktoś zgłosi taki sygnał, zamknąć sprawę. Jeśli ktoś zacznie drążyć, powstrzymać go. Nie wiem, kto nadawał. Nie wiem, czemu służyło to nadawanie, ale powiem jedno.
To nie była akcja przeciwko państwu. To była akcja prowadzona przez państwo. Gdy dziennikarz poprosił o sprecyzowanie, rozmówca zerwał połączenie, więcej się nie odezwał. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku grupa badaczy zjawisk paranormalnych i miłośników urbexu odwiedziła opuszczoną stację radiową w górach. Budynek był w ruinie, szyby wybite, ściany pokryte graffiti, podłoga wysypana szkłem i gruzem. Ale w jednym z pomieszczeń na parterze znaleźli coś dziwnego. Na ścianie, częściowo zakrytej starym plakatem z lat siedemdziesiątych, widniała lista, spisana kredą. Nazwiska. Kilkadziesiąt nazwisk. Niektóre zakreślone, inne przekreślone. Na dole listy wypisano odręcznie rozgłośnia Echo. Transfer zakończony. Zrobili zdjęcia. Opublikowali je na lokalnym forum internetowym. Przez kilka dni post zbierał komentarze. Ludzie rozpoznawali nazwiska. To byli ich sąsiedzi, znajomi, krewni. Ludzie, którzy zniknęli w latach osiemdziesiątych. Potem post został usunięty. Konto osoby, która go opublikowała, zostało zablokowane. Zdjęcia zniknęły z sieci. Gdy grupa próbowała wrócić do budynku miesiąc później, wjazd był zablokowany. Postawiono ogrodzenie. Tabliczka informowała teren prywatny, zakaz wstępu. Dziś budynek już nie istnieje. Został rozebrany w dwa tysiące piątym roku. Oficjalny powód – zagrożenie konstrukcji. Czy rozgłośnia Echo naprawdę istniała? Czy to była operacja służb specjalnych? Może kod, szyfrowana metoda przekazywania informacji? A może coś znacznie gorszego? Sposób oznaczania ludzi do eliminacji. Nikt tego nie wie. Dokumenty, które mogłyby rzucić światło na tę sprawę, zostały najprawdopodobniej zniszczone lub wciąż są objęte klauzulą tajności. Świadkowie żyją w milczeniu albo nie żyją wcale. Zaginieni. Nigdy nie zostali odnalezieni. Ale są ludzie, którzy twierdzą, że sygnał wciąż istnieje. W dwa tysiące dziewiętnastym roku na jednym z forów poświęconych radiu krótkofalarskiemu pojawił się wpis użytkownika o niku Nocny Słuchacz dziewięćdziesiąt osiem. Napisał:
Czasem nocą, gdy skanuję pasmo, trafiam na coś dziwnego.
Krótki sygnał, zawsze około drugiej w nocy.
Słychać głos po polsku. Monotonny. Czyta coś, czego nie rozumiem, nie potrafię go nagrać, bo gdy próbuję, sygnał znika. Czy ktoś jeszcze to słyszał? Pod postem pojawiło się kilkanaście komentarzy. Ludzie potwierdzali. Podobne doświadczenia. Różne regiony Polski, zawsze nocą, zawsze ten sam schemat. Jeden z komentujących napisał, to brzmi jak rozgłośnia Echo. Myślałem, że to legenda, ale mój dziadek opowiadał, że w latach osiemdziesiątych słyszał coś takiego. Ostrzegał mnie, żebym nigdy nie nasłuchiwał tego po północy. Dlaczego? Bo jeśli usłyszysz swoje nazwisko, będzie już za późno.